Dzień dobry Państwu. Sezon wakacyjny w pełni. Rozjeżdżamy się po szerokim świecie w poszukiwaniu pięknych wrażeń i często zabieramy ze sobą również jakąś książkę. Wszak wakacje to także czas na nadrabianie czytelniczych zaległości. Długie podróże i słoneczna pogoda no, raczej nie sprzyjają poważnym lekturom. Rozglądamy się za czymś nieco lżejszym. Wielu miłośników mają również kryminały. A jak wiadomo, jak kryminały, to najpewniejszy kierunek poszukiwań to oczywiście Skandynawia. Tym razem sięgnąłem po książkę szwedzkiej pisarki Christiny Larsson, rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, pod tytułem Postać. Jest to jedna z tych książek, gdzie czytelnik nie ma to niemal od początku wszystko wie. Albo tak mu się wydaje. Obserwuję zatem rozwój wydarzeń z góry, niczym ogromny Gulliver w świecie Liliputów. Czasami z politowaniem kiwa głową, co też oni tam wyprawiają. Te ich wysiłki są bez sensu. Znowu błędny trop. Gdzieś tam w göteborskich podziemiach ginie dziewczyna. W tym samym czasie w tychże podziemiach odbywa się część wieczoru kawalerskiego. Oba zdarzenia dzieją się tuż obok siebie w tym samym czasie i wszystko wskazuje na to, że sprawcą morderstwa jest właśnie główny bohater wieczoru kawalerskiego. Może i są pewne wątpliwości, ale poważne tropy prowadzą właśnie do niego. Jeszcze klarowniejsza jest sytuacja z osobistymi problemami prowadzącej śledztwo w sprawie morderstwa w podziemiach inspektor Ingrid Bergman. Szybko poznajemy sprawczynię jej bardzo poważnych kłopotów, które mogą nawet doprowadzić błyskotliwą panią inspektor za kratki, nie mówiąc już o dramatycznym zakończeniu jej błyskotliwej kariery zawodowej. Sprawczynią tego wszystkiego jest jej przyrodnia siostra, Maria, którą trudno nazwać praworządną obywatelką. Obie panie mają wspólnego ojca, ale matka Ingrid nie wyraża się o Marii inaczej jak bękart, co niekoniecznie podoba się samej zainteresowanej i w znaczący sposób wpływa na jej postawę. W miarę zagłębiania się w książkę okazuje się, że ten obraz nie jest taki prosty i jednoznaczny. Wszystko, co się dzieje, wynika z siły i dobra będącego w ludziach lub wręcz przeciwnie, ze słabości i zła. Poczynając od matki Ingrid, okropnej, nietolerancyjnej kobiety, która w dużym stopniu przyczynia się do zła które spotyka Ingrid, a postawy ludzi, z którymi główna bohaterka pracuje na co dzień? Narcystyczny i tchórzliwy prokurator, który dla kariery zrobi wszystko, antypatyczny, chory z nienawiści szef wydziału wewnętrznego, no i prawdziwi przyjaciele, którzy gotowi są zaryzykować swoje posady, byle tylko pomóc swojej koleżance. Ciekawa galeria postaci, a jest jeszcze partner Ingrid. Tu dopiero mamy niezłego zawijasa. No właśnie, my patrzymy z góry i wiemy naprawdę dużo, a i tak czasami mamy problemy z właściwą oceną wydarzeń. A cóż dopiero te liliputy? Każdemu może przydarzyć się, że znajdzie się w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie. Tylko że czasami bardzo trudno udowodnić, że coś jest tylko zbiegiem okoliczności. Nie ma jak znaleźć dobrego alibi. A że ludzie są omylni i niekiedy bardzo małostkowi, o problemy nie trudno. Pojawia się też bardzo ciekawy wątek oceny pojedynczych faktów w kontekście analizy całości. Każdy pojedynczy fakt wydaje się jednoznaczny, bardzo jednoznaczny. Gdy jednak próbuje się je złożyć w sensowną całość, pojawiają się problemy, pojawiają się wątpliwości. Dowody są zbyt doskonałe. Na przykład, dlaczego osoba, która przed popełnieniem przestępstwa zakłada lateksowe rękawiczki, robi wszystko, by jej twarz została rozpoznana? Albo dlaczego na butelce od piwa znalezionej w miejscu publicznym są tylko odciski palców jednej osoby i to odciski bardzo dobrej jakości? I tak dalej. W książce Christiny Larsson pojawia się też inny ważny wątek. Przestępczość wśród młodych ludzi. Mówi się o tym coraz więcej, ale chyba niewiele z tego wynika. Agresja, bezwzględność i posługiwanie się internetem i mediami społecznościowymi. Czy jest szansa, aby to powstrzymać i zmienić? I żeby nie było, to nie jest tylko problem Szwecji. Okazuje się, że nas, Gulliverów, czeka spora niespodzianka, bo jednak nie o wszystkim wiemy. Mimo szerokiego spojrzenia na to, co się dzieje, mimo patrzenia z góry, nie możemy być jednak jednocześnie w wielu miejscach. A więc uwaga z przedwczesnym ferowaniem wyroków.
Postać Christiny Larsson to nie jest wybitne dzieło, ale mimo to polecam tę książkę, bo jest tam wartka akcja, parę ciekawych spostrzeżeń i kilka intrygujących pytań ogólniejszej natury. I okazuje się, że przyglądanie się, jak ludzie dochodzą do prawdy, jak rozwikłują zagadki, też może być bardzo ciekawe, mimo że my sami już dużo wiemy. Ciekawe jest śledzenie toku rozumowania, który ma wszelkie znamiona poprawności, a jednak prowadzi na manowce. No właśnie, więcej pokory, moi mili, tylko coś mi się zdaje, że akurat pokora nie jest zbyt wysoko ceniona we współczesnym świecie. Tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia przy kolejnej okazji. Do widzenia.